Jesteś zwykła, pospolita kurwa męska, która wali kurwa za 2 złote, ty chamski bydlaku. Jesteś zwykła kurwa wypłowiała. Rozumiesz kurwa, że jesteś kurwa turysta? Kawał kurwy jesteś. Ty w dupę, suko jebana ty, kurwa, prostaku kurwa. Jimado, zamknij pizdę, zajmij się twoją dziwką, kurwa, bo na pewno na straganie, kurwa, na jakimś, kurwa, flea markecie, kurwa, sprzedaje skarpety, ty chuju. Bo co by mogła zrobić, kurwa? Przecież to jest z Kuby, kurwa, dziwka jebana. Przyleciała, kurwa, bo zrobili jej, kurwa, bękarta, a ty go wychowujesz, chuju głupi. Zobacz na siebie, kurwa, Jimador, jak ty wyglądasz. Kurwa jesteś, obleśna kurwa jesteś. Wchodzisz na inne pokoje i jebiesz ten pokój. Po chuj tu kurwa jesteś? Na jaki chuj tu jesteś, co? Ty kurwo stara mendo społeczna. Weź się za pracę, kurwa! Weź się za pracę, Jimador! Pokaż, że jesteś facet z jajami, a ty kurwa jesteś ciota! Dziwka pracuje na ciebie, co? A ty idziesz do niej i się pytasz, ej,
Jej, ej, może dasz mi, kochanie, $5, co? Chciałbym sobie kupić piwo.
I da ci $5, ci jebnie, kurwa. Do czasu, kurwa. I tak spierdoli, chuju, bo cię utrzymuje, kurwa, daje ci dach nad głowę i, kurwa, żresz, kurwa, za friko tam. Ty chuju, kurwa, żabo, obrzydły, chamski oprychu wiejski. Ty skurwysynu gnoju. A do waszej wiadomości mogę wam podać, że jest u mnie dopiero za 5 minut siódma. I idę spać o godzinie 2 rano. Więc mam jeszcze, kurwa, 5 godzin, kurwa. I będę was opierdalał 5 godzin, kurwa. A wy, kurwa, będziecie do tyłu chodzić, kurwy. Będziecie, kurwa, do tyłu chodzić. Przez 5 godzin będę napierdalał was, a wy, kurwa, wtedy zrozumiecie, kurwa. Git, zamknij pizdę. Zamknij, shut the hell up, you fucking bitch. Go suck banana. Go suck banana. Help your mama suck banana. Fucker. Cię kurwa kopnę w dupę, to też wylecisz, kurwa. Prostaczko, kurwa jebana. Wyliniała suko, kurwa. W garażu, kurwa, mieszkasz, git funfel, ty chuju. W garażu mieszkasz, ty chuju. Cię nie stać, kurwa, na normalny, kurwa, apartment, tylko, kurwa, w garażu, a taka suka, kurwa, pierdolona, chamska mędza społeczna. Na food stampsach, kurwa, pracujesz. Wyżywisz się, kurwa.
Kill me, go ahead. Make my day, you fucker. Go ahead. Use your brain, fucker. Git. Use your brain because you don't know, you have no fucking brain. Co za kurwa cioty kurwa cygańskie przyjeżdżają kurwa w Chicago. Zadomowił się w Chicago kurwa. Na South Chicago, Pulaski and Kedzie. Kurwa mieszka, git fumbel, big fucking, big dildo fucking bitch. So don't fuck with me, okay? Git. Don't play stupid games with me. Just shut the hell up, listen to me, or go fuck you. Go. Co za kurwy. I ja wam powiem, kurwy będą wszędzie. I Michał 20 zobaczył, że kurwa, kurwy są w tym pokoju. I kurwy są wszędzie. Kurwy są, jestem szalony, kurwa. Kurwy są wszędzie, kurwa. Na rogu są kurwy. Pod latarnią są kurwy. Kurwy w sklepie, kurwy tam, kurwy tu, kurwy. Gdziekolwiek, kurwa, nie spojrzy się, są kurwy. I te kurwy obrastają, kurwa, w kurewskie, kurwa, piórka, kurwa. O, a ten głupek szalony, kurwa, wpierdala swoje, kurwa, bugers. No. Co za, kurwa, cioty jebane. Ta kurwa baba, która tam siedzi obok ciebie, to macie dość, po dziurki w nosie ma ciebie oprychu, kurwa, żydowska mendo społeczna, ty chuju, kurwa, chamski bydlaku. Ty kurwo proslaku. Ty chuju, kurwa, śmieciarzu. Weź się za pracę, ty chamski bydlaku. Weź się za pracę, ty kołtunie wiejski. Śmieciarzu, kurwa, dorożkarzu, kurwa, cepie walony przez smerfy, kurwa, gdzieś na prostackiej, kurwa, ulicy, kurwa, dworcowej, chuju głupi. Ale czy tutaj są normalni ludzie? Ja tutaj nie dostrzegam normalnych ludzi. Może tam grupa normalnych ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi w tym życiu. A następna grupa to kłapacze. I wy, kurwa, 80% to jest kłapaczy, kurwa. Środowisko wymoczków, skurwysynów, którzy poddali się, bo nie wiedzą, co należy zrobić w życiu. Jesteście słabi, bo nie macie pieniędzy. Ty, jestem szalony, nie masz kasy, bo w takim, kurwa, bluzeczce damskiej się pokazujesz, chuju. Jak ty wyglądasz, kurwa? Z lumpeksu się, kurwa, ubierasz, a twoja dziwka, kurwa, nie lepiej wygląda. Zobacz, jak wy wyglądacie, kurwy. Zobaczcie, jak wy wyglądacie, jak kukły, kurwa, z cyrku. Jak masz ciuchy, które były wyciągnięte z psu gardła, kurwy.
Lumpeks. Lumpeks, kurwa. Kładziesz na wagę 10 kilo ciuchów i płacisz 5 złotych. I cię więcej nie stać, kurwa, gnoju. Bo jesteś zwykła kurwa. Cep. Bam. Jesteś menel. Ta, 50, kurwa, możesz sobie w dupę wytrzeć, kurwa. Weź sobie wytrzyj w dupę, albo daj tej twojej tam, kurwa, babie, żeby, kurwa, wytarła sama sobie dupę. Żeby sobie usta wytarła, bo śmiecia pocałowała, kurwo jedna. Ty chuju, głupi mamucie pierdolony. Co za, kurwa, gnoje, śmieciarze, kurwy, stare cepy! Poddaliście się za łatwo. Ale niestety, ja należę do Polonii amerykańskiej. I wy pamiętajcie, kurwa, będziecie mieli swój cel. Dopóki ja tutaj wchodzę do pokoju, będziecie jebani, kurwa, za zdradę ojczyzny, za zdradę Polski. Bo wy zdradziliście, wyjeżdżając do Niemiec, kurwa. Walicie, ruchacie, kurwa, Niemki i wasze, kurwa, chuje ruchają, kurwa, Volksdeutschów jebanych, kurwa, gnidy dworskie! Co za kurwy syny. Co za, kurwa, elementy szarości, kurwa. Jesteście zwykłe, kurwa, niedociosane kołki. Niedociosane kołki. Na czele z tym Willy Boy, skurwysynem mamutem, ty geju jebany. Pokaż się na kamerce, skurwysynu. Gnoju się nie pokażesz, ty kurwo. Bo wyglądasz jak chamski cycek, kurwa. Wyglądasz jak koński penis, ty chamski garbaty cweluchu. Staruchu jebany. Get the fuck out, bitch. Co za kurwa mamut jebany. I co zrobiliście? 10 medali macie, kurwy. 10 medali. Wstyd na całą kulę ziemską, kurwa. Amerykanie 110, a wy tylko 10. I z czym, kurwa, na wiatr? Z motyką, kurwa, co? Wy, kurwa, cweluchy. W piłce nożnej, kurwa, kaput. Piłka siatkowa kaput. Kurwa, wszędzie, kurwa, kaput jesteście. Ale się modlić potraficie, co? Bo mamusia pójdzie i będzie się modliła za synka. Mamusia, kurwa, będzie się modliła za córeczkę, żeby, kurwa, <clears throat> bąka, kurwa, nie puściła. Co za, kurwa, parszywcy, kurwa. Ja wam powiem, Michał wymaga więcej szacunku. Michał 20, bo jest człowiekiem młodym, od niego zależą losy Polski. Ja bym sobie życzył, żeby Michał 20 był prezydentem Polski. Wreszcie ruszyłby tą hołotę, wypierdolił kler, do Watykanu kurwy wysłać. Po chuj, kurwa, będą dostawać 2,5 miliarda złotych. Za co, kurwa? Za to, że się modlą, kurwa? Co? Dajecie im, kurwa, bo się modlą?
Ja pierdolę, wy kurwa nawet nie wiecie, o co chodzi. Was można tak łatwo przerobić, że to przerobienie kurwa, wy tego nie widzicie. Wy kurwa nie widzicie kurwa łobuzy, co? Kurwa cepy, kurwa, chamskie bydlaki. Masz mikrofon szalonej kurwa, powiedz swoje excuse, wytłumaczenie, dlaczego kurwa nie dorobiłeś się. Dlaczego jesteś w tym samym punkcie, co wyszedłeś kilka lat temu, kurwa. Powielasz swoje błędy tych kurwa ciołów.